Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu S F D.
Mateusz Kaniowski, M M A kropka P L, razem ze mną Tomek Słodkiewicz. Cześć, jak się czujesz w ogóle po ważeniu?
Cześć, witam serdecznie. No powiem Ci, że podekscytowany, wiadomo, że troszeczkę adrenalina skoczyła, a już nie mogę się doczekać jutra i odliczam serio, naprawdę odliczam. Dzisiaj jeszcze kilka posiłków mi zostało, bo chciałbym troszeczkę zjeść więcej, bo jutro tak troszeczkę lżej. Tak przynajmniej moją, moje samopoczucie lepiej wygląda, jak jem dużo mniej przed jakimiś tam sparingami mocnymi, więc pod, domyślam się, że przed walką podobnie będę dzisiaj więcej, a to jutro troszeczkę lżej.
Zdziwiło cię, że D J Decks nie chce zdjąć koszulki przy tobie?
Nie, w ogóle na to nie zareagowałem szczerze. Nie, no, a no bo tak, bo był taki moment, że nie zjem. No nie no, wiesz co, no nie ma co się tutaj porównywać do mnie, jeżeli chodzi o kulturysty, który, wiesz, dba o swoje ciało w inny sposób niż, niż tam on, wiesz, on jest jakimś tam triatlonistą, rugbystą, on wszystkie chyba sporty uprawia naraz, więc wydaje mi się, że tutaj akurat ten aspekt to mało ważny był.
Im więcej mięśni, tym ciężej w M M A, taka prawda, a on ma niesamowitą bazę tlenową.
Wiesz co, to jest właśnie coś, co właśnie chciałem właśnie udowodnić ludziom, że zobaczycie jutro, że jak wygląda moja baza tlenowa. Bo to jest jedna z rzeczy, których ja całe życie trenowałem różne sporty i jestem tutaj pewien siebie, jeżeli chodzi o to, że akurat nie będę wyglądał jak kulturysta, któremu zabraknie tlenu. Po prostu pracuję już tak długo nad tym, przez wiele, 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 wiele lat też uprawiałem inne sporty, więc dla mnie adaptacja do tego wysiłku jest, jest po prostu bardzo fajna. Nie, nie każdy może kulturysta, który waży sto kilogramów, powiedzieć, że potrafi pobiegać dwanaście kilometrów i w miarę w dobrym tempie, robić różne interwały i tak dalej. Ja też wszystkie rzeczy robiłem, kiedyś uprawiałem lekką atletykę, też jeździłem na rowerze, więc wiem, z jakimi przeciążeniami to, to się wiąże. I tutaj pod tym względem po prostu nie, nie mówię pustych słów, tylko sprawdzam to na zasadzie no, nawet zwykłego zegarka, który sprawdza mi tętno, jak widzę, jak się zmieniła ta adaptacja mojego organizmu do wysiłku tlenowego. Jak sam, jak sam trener mi mówi, tak samo to się zmieniało z, tak naprawdę z miesiąca na miesiąc. Niesamowita, powiem ci, wiesz, przygoda ogólnie, jeżeli chodzi o to, bo nigdy bym nie powiedział, że przygotowując się do walki, wychodząc tak naprawdę dzień przed, czuję się tak dobrze, jeżeli chodzi, wiesz, ogólnie w swojej skórze, w swoim, w swoim ciele. To jest po prostu naprawdę fajnie, że to się wydarzyło, bo dało mi po prostu kompletnie nowy punkt widzenia na moje ciało i na moje zdrowie.
No właśnie, czyli nie boisz się tego jego najlepszego punktu, czyli kondycji. Mówisz, że się nie boisz, ale na pewno doceniasz też to, bo jednak nie każdy jest triatlonistą, nie każdy robi te najgorsze, znaczy te najcięższe do zrobienia maratony, triatlony.
Tak, tak, oczywiście, słuchaj, ja myślę tak, że mm, <clears throat> już tyle wystarczająco e, miałem doświadczenia z różnymi zawodnikami, z różnymi e, chłopakami, którzy są moimi partnerami sparingowymi, że e, jakikolwiek spo, sport by się nie uprawiał, jak dostanie się jeden ci- mocny cios, to wszystko się zaczyna zmieniać. Więc tutaj <laughs> wydaje mi się, że no sam triatlon czy sama wydolność nie jest w stanie dać aż tak wiele, jeżeli no ktoś wchodzi do, do powiedzmy do, do klatki, tak? To jest jednak kompletnie inna rzecz.
Ja wiem, że D J trenował tam swoje taekwondo i tak dalej, ale tutaj to jest kompletnie inna jakby płaszczyzna sportu, bo też ludzie mi o tym mówią, że, że to ma jakieś tam znaczenie. Oczywiście ma znaczenie, ale no mówię, no jednak jak ktoś dostanie kilka prostych, kilka uderzeń, to jednak e, zmienia się psychika. Wydaje mi się, że tutaj bardziej będzie pokazane wtedy, czy to triatlon, czy to kulturysta, będzie widać, jaki jest charakter.
Co jest twoją najmocniejszą stroną?
Moim zdaniem wydaje mi się, że najbardziej to jakbym miał brać, chodzi o specyfikę M M A?
Tak, M M A.
Zdecydowanie parter i, yy, i wydolność.
No właśnie, bo twój brat był obalany cały czas przez Krystiana Pudzianowskiego, sam nie próbował go ani razu obalić, szło mu lepiej w stójce. No jestem dlatego ciekawy, czy was można porównać, czy jednak jesteście zupełnie inni, jeżeli chodzi o walkę?
Hmm. Wiesz co, mi się wydaje, że ja Radkowi cały czas mówiłem, trenujcie parter. Mówiłem mu, słuchajcie, dlaczego tego parteru nie robicie? No wiadomo, że Radek ogólnie moim zdaniem, jeżeli ktoś by popatrzył na to z boku, on miał, wiesz, sześć czy siedem tygodni naprawdę na przygotowanie do tej walki. Jak ktoś rzeczywiście weźmie to pod uwagę, to jest to niesamowicie krótki okres czasu i no tak, tak, tak.
Nie no, spisał się bardzo dobrze. Jak na kulturystę, tak mocne ciosy, wydolność, wszystko.
Radek ma po prostu też um, e, niesamowity charakter do tego, co robił. Nawet patrząc na to, jak e, Pudzianowski go obalał, jak ładnie wychodził, jak żabka wy, wyskakiwał tak naprawdę z nogi, nie?
Ten jeden wyskok.
Więc, więc tutaj e, to też ma wielkie znaczenie. E, kurczę, no na pewno jesteśmy pod tym względem e, podobni, jeżeli chodzi o charaktery, ale jeżeli chodzi o całą dynamikę, jestem e, takim, powiedzmy, dużo na pewno bardziej sprawnym sportowcem.
Czyli jutro zobaczymy dobrego sportowca, pełnego sportowca z drugim pełnym sportowcem, czyli to jest najbardziej sportowy pojedynek na F F F, oprócz walk zawodowców.
Kurczę, powiem ci, wiesz co, że tak nie znam historii innych chłopaków tak dokładnie. No wiesz, no mam nadzieję, że tak samo poważnie przygotowania do tej walki wziął Dex jak ja e, i damy jutro naprawdę z siebie sto procent i wydaje mi się, że e, to będzie nie mi oceniać, e, bo ja nie mam ochoty, nie myślę, nie planuję, żeby wygrać w stylu takim, czy lewym sierpem, czy prawym sierpem, czy e, nogą, i czy w parterze i tak dalej, bo tutaj nie, nie planuję w żaden sposób jakiegoś dokładnego, wiesz, wykończenia, bo to jest M M A i to się może zdarzyć w różny sposób i niekoniecznie finezyjnie. E, ważny liczy się wynik końcowy, ale na pewno e, uważam, no będzie, będzie duża awantura <laughs> na pewno i będzie się dużo działo, na pewno. Jestem sto procent przekonany, że, że to jest na pewno walka, na którą e, warto jest spojrzeć chociażby właśnie z tych e, takich płaszczyzn, z których my pochodzimy, tak? Ja kiedyś też D J-owi rozpisywałem dietę, jak jeszcze uprawiał swój triatlon, więc gdzieś tam nawet w jakiś tam sposób e, wiem, co uprawiał, jak robił i tak dalej, więc, więc, więc uważam, że e, on dużo mówi, że wszystkiego mnie wie, no on się dowie jutro sobie.
Będzie duża awantura, na to czekamy. Dzięki wielkie za wywiad, powodzonka.
Dzięki, dzięki.
Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu S F D.